Przyjeżdżaj do Rzeszowa, ja ci podam adres i se zagrasz tak, jak ty byś grał. Ten, kto wymyślił, żeby w gierce dać latające moby, powinien dostać Nobla z bycia kretynem i debilem. Mój Boże. Mój Boże. Cześć. Dzień dobry, drodzy widzowie. Witam was bardzo serdecznie na kolejnym dniu transmisji live. Witam wszystkich. Dziękuję bardzo Trybosia za suba, bardzo mi miło. Drodzy widzowie, mam dzisiaj dla was złe wieści. A mianowicie dzisiaj krócej sraczka, zęby, plecy, miednica, źle się czuję. A tak serio, to źle się... Znaczy inaczej wam powiem. Byłem u dentysty i była mi robiona hydralizacja? O, tak, higienizacja, higienizacja. I jest to profesjonalne oczyszczenie zębów przez higienistkę stomatologiczną, oczyszczenie zębów z kamienia i osadu specjalnymi narzędziami i metodami. Eee, kontynuuj, dobra, gramy. I dzisiaj może trochę fabułki. Dobra, e, czyli zabiliśmy bossa. Czy ja nie mam jakiejś absurdalnie dużej liczby run? O. Ale już całkiem dobrze mi idzie, tak seryjnie i bez kitu, to popatrzcie. Bossy, na które byłem za słaby, bo one były bardziej endgame'owe, to tak. Margit, no to tu długo zeszło, ale uczyłem się gierki, byłem za słaby na Margita. Ale poza tym, no to, to git. No te dziewice, no to pięć godzin mi z dziewicami zeszło. Ale one były na sześćdziesiąty level ponad. Znalazłem niezbalansowaną broń? No tak, drodzy widzowie, ja już wam to tłumaczyłem ostatnio. Jak mi coś wyjdzie, to jest, jak ja dobrze zagram, to jest to wina O P broni i tego, że jestem overleveled. Ale jak mi coś nie wyjdzie, to wtedy jest to tylko i wyłącznie moja wina. Ale dlaczego ta broń jest według ciebie, kolego, broken, jak ona, zobacz jakie ona ma staty, jest plus trzy i ona jakieś dwieście zadaje dopiero. No dobra, no ale no to nadal, gdzie ja powinienem iść, kurczę? Fabułka mnie prowadzi tutaj, no to ja bym się wycofał. No raczej w tamtę stronę powinienem się kierować, imo. No już, kondomy. Dobra, nie będę ich bił. Czyli kulawi to, patrzcie, ja mógłbym stać i oni kulawi do mnie nie dojdą nawet. To nie ma co ich karać jeszcze. Ten też kulawy. O, garneczki. Garnuchy. Ty, czego on jest z mieczykiem? Myślałem, że to czarnoksiężniki tylko. No kurde, ale w kościele kukułki nic nie ma. Seryjnie i bez kitu. No moim zdaniem jeszcze raz muszę się cofnąć tutaj. No to jak tu nic nie ma, no to...
Gościu, kurwa, to se mortadeli nakupię i se usmażę, kurwa. I robię se hamburgery.
Dlaczego w takim razie prowadzą mnie strzałki w dwa różne miejsca? Nie czaję tego. To jest właśnie ta rzecz, której nie czaję w Eldenie.
<clears throat> No dobra. To teraz przyznam, że zastanawia mnie... Czekaj, sala szkolna. Sala szkolna, no to tutaj się biłem w... z tą kobitką. Czyli bossa tutaj jeszcze nie zrobiłem. Dobro, dobrze rozkminiam? Czyli tutaj jest gdzieś boss jeszcze, tak? No ale jaki boss tutaj był niby główny? No ale ta Renata była tutaj gdzieś. To jest strzałka do Renaty. Nie wiecie, dlaczego ja bym bez, be, jakbym nie streamował, to bym nie przeszedł Eldena? Bo ja w takiej sytuacji ja nie wiedziałbym, co ja mam robić. Skąd ja mam wiedzieć, czy iść w, do dupy, czy iść do cipy, czy iść do murzynów? No nie wiadomo, gdzie iść. Masz opis w itemach, co masz robić? Święta butelka stworzona na podobieństwo złotego świętego kielicha, który niegdyś zawierał łzę błogosławieństwa. No dzięki. Dobra, idziemy dół prawo. Jesteś głupszy niż ustawa przewiduje, a wy, widzowie, jesteście mądrzejsi niż yy, ktokolwiek na świecie. Dobra, walimy go. O kurde! Nie wiedziałem, że tu jest przepaść. No patrzcie, stąd to wyglądało, jakby nie było przepaści żadnej. Dobra. Tak chciałem. Dobra, ale to jest zwykły mob. Nie mogłem rolować. Wiem, że w tej grze nie trzeba bić wszystkich mobów. Przyjeżdżaj do Rzeszowa, ja ci podam adres i se zagrasz tak, jak ty byś grał. A nie, bo ja jak gram, to widocznie wielmożnemu panu nie pasuje, tak? Bo gram inaczej niż ty grałeś. Dobrze grasz, świetnie się bawię, no to chociaż jeden widz, bo większe przychodzą i nie, nie, powinieneś wziąć tam ten item, nie, tam powinieneś tą skrzyneczkę otworzyć, a ja tutaj szedłem naokoło, a weź używaj konia, a weź nie używaj konia, e, masz O P mieczyk, ja to grałem samą pałą i to na golasa. To jest jakiś krokodyl, znaczy dinozaur? Tak wygląda. Dobra, nice. trzysta run, bez sensu. Ruiny K L-em. Ciekawe, co się z czym było K L-em, że teraz są takie ruiny, kurde. Pewnie tutaj będzie jakiś boss. Ty! Tu jest drzewo też. Co? Dobra, to na razie idziemy do drzewa. To są słabe... No oni są słabi, tylko ich jest za dużo i ten miał farta, bo akurat spadł. A właśnie, przecież tutaj były jakieś schody w- na dół, tylko muszę tego kondoma sprać.
Nice. No i co, ptaku? Dobranoc, słodki książę.
Ale książę demonów jest tylko jeden, kurwa!
I tutaj były jakieś... Aha, jeszcze drugi jest, no tak. Już się bałem, że do przepaści wpadłem. Nie wiem, ta kamera jest jakaś stupczona. Żenada. Aha! Co się stało? No, widzisz? Widzisz, no i dwa hity i żaden nie wszedł. Dlaczego? Bo to są spierdolone moby latające. Dobra, parowanie jest tusem, tradycyjnie. Fajne. Fa- fajnie, to stażysta z Gothica tego moba wymyślił, jestem pewien. Polecam. Latające moby. Ten, kto wymyślił, żeby w gierce dać latające moby, powinien dostać Nobla z bycia kretynem i debilem. No, dobranoc. O, trzeci! Nic nie powiem na temat latających mobów w grze Elden Ring. Nie chcę na to pa- nie chcę na te ptaki patrzeć, bo się zrzygam dosłownie. Oczywiście nie trafiłem i oczywiście nie trafiłem. I nie trafiłem. A on trafia wszystko. Jeszcze jeden? Czy już tyle? Dobra, tu jest chyba to zejście. No nic, spróbujmy. Tu raczej nie będzie nic strasznego. Aha, tylko ja tam nie mogę wejść. No to super. Klucz potrzebujesz, debilu? Naprawdę? Myślałem, że mam... Dzięki za info. Myślałem, że y, czapką otworzę. Boże. A. No dobra, to nie była najtrudniejsza zagadka w Elden Ringu. Patrz, coś niesamowitego. Tak, wy jesteście niesamowici, drodzy widzowie. <clears throat> A, czyli to nie jest boss. Nie, nie. <clears throat> Ja pierdzielę. Oho. Burki to takie wyrośnięte.
No i znowu ten atak z dupy. Już nawet się nie złoszczę na te śmierci, po prostu to jest randomowe. Nienawidzę, jak mi atak, jak bije powietrze. Dobra, gdzie ja chcę iść? Chcę do... Walić te moby, idę do ścieżki. Mówię kochanym moim widzom, najmądrzejszym na świecie, którzy rozumieją każde moje słowo przecież, że nie mogę odpalić mapy, bo są moby przy mnie. Po czym przychodzi kochany widz i mi pisze, masz dosłownie strzałki na mapie, które pokazują mi gdzie iść. No dziękuję bardzo. A jak nie mogę odpalić mapy, to gdzie mam zobaczyć te strzałki na mapie? Aha, C C lock, fajnie. Nic nie powiem. Słyszałem, że Mamon ma być w serialu Fani Czterech Kółek na T V N Turbo, to on się zna na tych, na autach, to nawet nie wiedziałem. No ale to spoko. Dobra, nice. Smok. Ciekawe, jakie ten ma ataki. Hmm. Ciekawe. Nienawidzę smoków. Mówiłem wam już to, jak się ostatnio biłem, czy, czy nie, nie wypowiedziałem tego wystarczająco mocno? Że nienawidzę smoków i uważam, że są zażyganymi postaciami, które nie powinny mieć miejsca w Eldenie. Co tym razem? Znowu główienko, przed którym się nie da uciec? No! Aha, bo stanimy nie mnie. Główienko. Przed główienkiem to jest ciężko. Jak nie mam konia, to nie ucieknę przed główienkiem. Nie mogę atakować. No, one hit. Nie wiadomo było, gdzie uciekać. Kurde, tutaj trzeba cierpliwości mieć dużo na tego smoka, już coś, coś widzę. Kurde. No na razie to jest paradoksalnie dobre podejście, tylko no widzicie, no jak on tak sra tym gównem. Nawet nie wiem, co mnie uderzyło tutaj. Nie wiem, to jest irytujące i on jest strasznie powolny boss. No i widzisz, cierpliwość, żeby nie dostać straki. No i nie dostałem, bo ściana się nagle pojawiła. Nie miałem jak uciekać w bok przed tym i chłop mnie docisnął do ściany. Dobra. Na razie jest okej. Na razie bardzo dobre podejście.
No i gdzie ja miałem uciec? No i niby gdzie ja miałem uciec? Wszystko było zasmrodzone. Brawo, cztery hity, każdy w powietrze. Nie wiem, naprawdę nie wiem, co ja mam zrobić. Jak to się rozpływa, nie da się tego... Popatrz. Tak to wygląda. Ja jestem tutaj, a gówienko się rozrasta w taki sposób. No to gdzie ja mam uciekać? Lewo, prawo, góra, dół, do dupy. No nie! Chyba mogłem z tego trochę więcej uzyskać, co? Ale jest i tak git. Dobre podejście to było, ale się zesrało, bo się nagle pojawiło gówienko nie wiadomo skąd. Oj, to jest złe podejście, już widzę, że to z tego gówno będzie.
Spór interpretacji dotyczy ontologii funkcji falowej i mechanizmu emergencji klasycznej.
Popatrz, nie było gdzie się podziać zupełnie. No i co byś zrobił w takim przypadku? Nie wiem, nie wiem. Naprawdę, to jest jeden z takich ataków, które dla mnie w ogóle one są nielogiczne. Inne ataki, nawet jeżeli są trudne do ominięcia, to są logiczne, bo jedzie na ciebie na wózku, to wiesz, że będzie jechał i albo to zmisujesz, albo tego nie zmisujesz. A tutaj chłop sra główienkiem i jest cały czas wokół ciebie. No przecież nie prowokuje, no był, był, był boss na wózku? Był boss na wózku, widzowie, pytam się was, był. No to jak był, no to, to prowokuję, mówiąc o tym, jaki boss jest. O, no i nie miałem jak uniknąć. No i nie miałem jak uniknąć. Uciekałem cały czas jak najdalej. No i nawet konika już nie mam. Idę, skoczę w gówno. Nie wiem, gdzie ja mam uciec? Gdzie ja miałem uciec? Popatrzcie w kółko, patrzę i wszędzie to jest. To jest taki typowy boss pod R N G. Albo mu siądą te ataki, które są nieprzewidywalne, albo siądą normalne i wtedy go robisz bez większych problemów.
Mój Boże. Mój Boże. Ta końcówka to było najgorsze trzydzieści sekund gameplayu. O, więcej szczęścia niż rozumu, no. Ja się tak paskudnie czałem. Czułem. Mam nadzieję, że z trzydzieści ka dostałem za niego tych run. Wow! To co? Zręczność, kurde. Żeby więcej bić. No nie, no tu muszę iść. Tutaj coś fajnego będzie na stówę. O, tutaj będzie nasienie. Tak mi się wydaje. No. Nice. Teraz będę mieć dodatkową potkę chyba. Co one? Friendly fire. Daj spokój. Dobra, ominę ich chyba. No, tu nawet się nawet nie, nawet nie wstałem. Dobra, poradziłem sobie. Po prostu cierpliwość. Wojna pomiędzy burkami a czar czarnoksiężnikami. No już, trąbi. Dobra, nice. Czyściutko. A nie. Dobra, leżą. Kurde, trochę się sfarmiłem, wydaje mi się tutaj. Uuu, chyba będzie jakaś teleportacja zara. A, witalność dawno nie dawałem. Zawsze to trochę więcej H P. Portal. Nie mam prawa? Ja nie mam prawa? Idziemy. Ciekawe, gdzie mnie wciągnie. O! Czyli po prostu trochę skrót taki. Jestem w pełnej gotowości.
Gorging on them.
No na razie nie wygląda to jakoś przerażająco. No dobra. Zobaczymy, co to takiego. Nie mogę wejść jednak. No dobra, jedziemy. Strasznie daleko jest. Dobra, na razie nie wygląda to jakoś dramatycznie, tak szczerze. No dobra. No dobra, na spokojnie, na spokojnie. Początek będzie nudny tej walki. Ja nie widzę, jak on bije w ogóle. Ja nie czaję tych jego ataków.
Strasznie dużo tych kręciołów ma. Kręcioła T V. Kurde, nie mogłem rolować z jakiegoś powodu, ale to już było dobre podejście. To już było dobre podejście. Dobra, postaram się teraz. Dobra, dawaj. Lecimy. Nie zrolowało mi z jakiegoś powodu. Już jest coraz lepiej. Znaczy dobra, nie wiem, czy mogę powiedzieć, że jest coraz lepiej, ale zaczynam rozumieć jego ataki. O. W końcu nie hitless. Czyli jest postęp. Jeden hitek. Dobra, sorry, że tak skończyłem, ale y, no nie chcę, wiecie. A, a co wam się będę tłumaczył. Nara, papa.